Podstawą sukcesu w robotyzacji, a szczególnie w spawaniu, jest współpraca człowieka z robotem. Spawanie jest to proces specjalny, gdzie jakość musi być tworzona razem z wyrobem.
Dzień dobry, Krzysztof Sulikowski, Roboty Przemysłowe. Dzisiaj naszym gościem jest pan Dariusz Baluch, dyrektor sprzedaży automatyzacji w firmie Lincoln Electric.
Witam, cześć.
Cześć. Darku, spotykamy się dzisiaj w przełomowym momencie o dużej dynamice zmian społeczno-gospodarczych. Mamy dzisiaj niełatwy temat. Jak sprawić, żeby założenia teoretyczne odnośnie jakości spawania, które ustalimy nabywając stanowisko zrobotyzowane, znalazły odzwierciedlenie w rzeczywistych realiach codziennej produkcji. Firma Lincoln to firma z amerykańskim rodowodem. Jak wszyscy wiemy, Amerykanie to praktycy. Nie lubią lania wody, nie lubią przyrostu formy nad treścią, lubią, żeby produkcja po prostu działała.
Zgadza się. Filozofią Lincolna jest podejście do wszystkich tematów praktyczne i inżynierskie. Nie opowiadamy czegoś, czego nie możemy udowodnić. Zawsze posługujemy się faktami. Naszym klientom proponujemy programy redukcji kosztów.
Zacznijmy od początku. Mamy stanowisko zrobotyzowane i naszym celem jest zagwarantowanie jakości w codziennej produkcji, pomimo różnych sytuacji, które mogą się pojawić, czy to z racji niewiedzy lub nieuwagi operatorów lub niestaranności w przygotowaniu pracy. W naszej pracy często spotykamy się z sytuacją, że pomimo deklarowanej dokładności przygotowania detali, finalnie otrzymujemy elementy o 1-2 mm dłuższe, krótsze, o troszeczkę innym kącie zagięcia. Jakie rozwiązania Lincoln Electric pomagają nam zagwarantować, że w przypadku wystąpienia takich rozbieżności spawanie przebiega prawidłowo?
Podstawą sukcesu w robotyzacji, a szczególnie w spawaniu, jest współpraca człowieka z robotem. Dzisiaj mamy wiele możliwości żeby wspomóc procesy spawalnicze, takie jak na przykład wyposażenie robota w sensorykę, ale najtańszym i najlepszym rozwiązaniem jest prawidłowe bazowanie.
Jak najbardziej. Oczywiście z naszej strony szkolimy pracowników naszych klientów. Staramy się przekazać tym przyszłym operatorom, programistom stanowisk zrobotyzowanych główne założenia pracy z robotem i dlaczego zachowanie pewnych określonych tolerancji w przygotowaniu detali dla procesów zrobotyzowanych jest tak ważne. Dodatkowo budujemy często oprzyrządowania w taki sposób, aby uniemożliwić błędne założenie detalu. Również jakby umiejscowienie zacisków pomaga zapewnić dokładne ułożenie detali i optymalną szerokość szczelin. Niemniej jednak wiemy, że Lincoln posiada w swojej ofercie rozwiązania, które pomagają dodatkowo zapobiec błędom wynikającym z niedokładności przygotowania detali do spawania.
Niestety wszyscy wiemy, jaka jest praktyka przemysłowa i warsztatowa, ale pośród procesów, które mamy w ofercie Lincoln Electric, mamy kilka takich, dzięki którym możemy zaprojektować proces o dużej tolerancji. Na uwagę tutaj zasługują dwa procesy: proces STT i proces spawania drutami proszkowymi metalicznymi.
STT to metoda, która została pierwotnie opracowana na potrzeby rynku wydobywczego, tak? Gdzie i kiedy tak naprawdę powstała ta metoda i jak może pomóc w sytuacji, gdy mamy niezgodności w przygotowaniu detali materiału do spawania?
Faktycznie metoda STT jest znana w przemyśle budowy rurociągów, ale tak naprawdę definicja projektu polegała na tym, żeby zaprojektować proces, w którym możemy używać tlenku węgla, aby spawać bezodpryskowo i z małą ilością ciepła wprowadzanego do złącza. Spawamy tutaj w zakresie łuku zwarciowego, od łuku krótkiego, dzięki specjalnie zaprojektowanemu procesowi przejścia kropli w łuku oraz dzięki szybkiej elektronice, która została zastosowana, jesteśmy w stanie kontrolować przejście każdej kropli w łuku i przeciwdziałać odpryskom, które są. Ograniczenie powstawania odprysków, zmniejszenie ilości ciepła, które wprowadzamy do złącza, to wszystko pozwala na budowę złącza o dużych tolerancjach.
Mówimy tu o pierwotnym zastosowaniu do spawania ręcznego. A jak zmieniał się proces STT na przestrzeni lat i jak przekłada się on na spawanie zrobotyzowane?
Chcąc krótko opisać proces STT, mówimy spawanie jakością TIG z prędkością MIG. Obecnie STT jest bardzo silnie rozwijany właśnie z uwagi na możliwości zastosowania go w zrobotyzowanych aplikacjach, a szczególnie w przemyśle automotive. Tu jest złącze właśnie wykonane procesem STT. Na dzień dzisiejszy mamy do dyspozycji 37 odmian STT. Mamy odmiany do spawania stali czarnych, do spawania stali nierdzewnych, do lutospawania. Najnowszym naszym osiągnięciem jest proces STT zmiennoprądowy. Do kontroli przejścia kropli w łuku dodaliśmy również zmienną polaryzację, dodaliśmy prąd zmienny. Co osiągnęliśmy dzięki temu? Osiągnęliśmy dzięki temu jeszcze mniejszą ilość ciepła, które wprowadzamy do złącza i możemy spawać metodą MIG-MAG złącza o grubości 0,6 mm. Kolejną odmianą, która zasługuje na uwagę, jest proces lutospawania STT. Stosujemy go w przemyśle motoryzacyjnym, tam gdzie mamy blachy ocynkowane. Jakość, pewność i estetyka. Te kryteria są konieczne w motoryzacji i tam znajduje zastosowanie proces STT.
Zanim pójdziemy dalej, może zatrzymajmy się na chwilę i zdefiniujmy dla naszych widzów, co oznaczają duże tolerancje przygotowania. O jakich my tak naprawdę wartościach rozmawiamy.
Podam dwa przykłady z wdrożonych aplikacji. Pierwszy to historyczne spawanie rur. Przykładową taką standardową aplikacją jest rura o średnicy około 1000 mm. Grubość ścianki wynosi około 14 mm i odstęp pomiędzy tymi rurami wynosi 3 mm. Do tego również dochodzi przesadzenie, czyli mijające się krawędzi. Z takim przygotowaniem spotykamy się podczas budowy gazociągów. Proces STT zapewnia nam wykonanie spoiny bez wad i bardzo szybko. Drugim takim przykładem z życia wziętym to jest już mniejszy detal. Jest to zbiornik ze stali nierdzewnej o średnicy 500 mm, gdzie grubość ścianki wynosi 4 mm. Szczelina pomiędzy łączonymi cargami wynosi około 4 mm i wymaganie jest, aby złącze wykonać bez ukosowania, bez przygotowania i jednym przejściem. Jest to możliwe tylko i wyłącznie dzięki procesowi STT.
Bardzo ciekawym rozwiązaniem Lincolna, które pozwala na zwiększenie często tolerancji na niedokładności w przygotowaniu detali, jest wykorzystanie drutów proszkowych zamiast drutu litego. Darku, jak działa ta metoda i jakie nam daje właśnie przewagę zastosowanie drutu proszkowego?
Druty metaliczne to jest Rozwiązanie na procesy, gdzie możemy spotkać się z dużymi tolerancjami. Zakładamy, że mamy taką samą średnicę drutu litego, jak i drutu proszkowego. Również wiemy, że prąd płynie po całym przekroju. W przypadku drutu litego oporność na całym przekroju jest taka sama. Drut proszkowy zbudowany jest z rurki, która jest wypełniona wewnątrz proszkiem. Rurka przewodzi prąd i jest dobrym przewodnikiem, proszek jest słabszym przewodnikiem. Wiemy również, że gęstość prądowa, to znaczy ilość amper przypadająca na powierzchnię czynną, czyli powierzchnię, przez którą przewodzi prąd, bardzo mocno wpływa nam na głębokość wtopienia i na skupienie łuku. To znaczy, w przypadku drutu litego spawamy okręgiem, w przypadku drutu proszkowego spawamy tak zwanym pierścieniem. Pierścień ma mniejszą powierzchnię przewodzenia niż okrąg, więc mamy bardziej skupiony łuk, mamy większą gęstość prądową, możemy się głębiej wtopić, a prąd płynie zawsze tam, gdzie jest mu łatwiej, ale jeżeli on jest skupiony, to płynie w tym kierunku, gdzie chcemy mieć złącze. Nawet pewna tolerancja, która się może zdarzyć nawet przy dokładnym pasowaniu, powoduje, że w przypadku spawania drutami proszkowymi wykonujemy poprawną spoinę. Mówiliśmy, że jesteśmy praktykami. Część układów zawieszenia i amortyzatorów w przemyśle motoryzacyjnym właśnie jest wykonywana przy użyciu drutów proszkowych. Są to elementy, które są elementami bezpieczeństwa i tam musi być dokładny przetop, tam nie może być mowy o żadnych wadach typu przyklejenie, brak przetopu.
Generalnie przygotowanie detalu do spawania to jedno, a to, jak ten detal się zachowuje w trakcie spawania, to drugie. Generalnie detal podczas spawania pracuje, tak? Wprowadzamy ciepło, co powoduje, że często na wyspawane ścianki oddziaływuje to ściągająco, co w zależności od grubości materiału i wielkości tego spawanego przedmiotu może skutkować to przesunięciami krawędzi, które spawamy względem pierwotnej pozycji. Generalnie roboty FANUC, które wykorzystujemy w procesie spawania, posiadają takie dwie główne funkcje. Pierwszą, którą wykorzystujemy przed procesem spawania, to jest funkcja, która służy do sprawdzenia, czy dane krawędzie spawania znajdują się w pozycjach, które powinny być, i funkcję tą nazywamy touch sensingiem. Natomiast druga opcja, którą wykorzystujemy w trakcie spawania, to jest funkcja TAST. My bardzo często z tego touch sensingu korzystamy w przypadku wielogabarytowych detali, w przypadku spawania też detali o grubych blachach, Czyli tam, gdzie w trakcie procesu spawania najczęściej może dojść do nieumyślnego przesunięcia detalu przed procesem spawania. No i oczywiście, co się dalej dzieje? Sprawdziliśmy detal touch sensingiem i zaczynamy spawać. I często się zdarza tak, że w tym momencie my nie musimy wprowadzać żadnych dodatkowych korekt, ale czasem przydałoby się, żebyśmy spawali z jakąś oscylacją, tak, żeby naszą spoinę trochę rozlać, bo są delikatne niedokładności, tak, po szczepianiu. Często blachy też w trakcie przygotowania nie są cięte na laserze, są na przykład cięte na plazmie lub cięte w sposób ręczny, no co dodatkowo wprowadza dodatkowe niedokładności. Wtedy dodanie dodatkowej oscylacji do ruchu robota pozwala nam rozlać tą spoinę i poprowadzić ją troszeczkę szerzej, dzięki czemu mamy możliwość zalania niewielkich niedokładności przygotowania. Ale jeżeli wiemy jakby już z doświadczenia, obserwując ten proces przygotowania detalu, że jest to nadal niewystarczające, wtedy na ratunek przychodzi nam funkcja TAS. Funkcja TAS wykorzystuje nam oscylację i następuje pomiar prądu spawania w trakcie samego procesu. I jeżeli w trakcie spawania na przykład blacha zaczyna się nam unosić, wtedy robot, wykonując oscylację, odczytuje to i automatycznie na przykład jest w stanie podnieść palnik w trakcie tego procesu spawania, dzięki czemu mamy pewność, że ten detal jest wyspawany szczelnie. To się szczególnie przydaje właśnie przy spawaniu kotłów, maszyn rolniczych, gdzie przesunięcie samych powierzchni spawanych nawet, nie wiem, o pół centymetra, nawet do centymetra, nie mówiąc o milimetrach, nie jest z punktu widzenia wykorzystania tego detalu aż tak istotne, a bardziej istotne jest wykonanie tej spoiny wraz z przetopem.
Masz rację, funkcja TAS jest bardzo ważną funkcją w procesie spawania, ponieważ do parametrów, podstawowych parametrów spawania, do jakich zaliczamy napięcie, prąd, prędkość podawania drutu, również takim parametrem jest długość wolnego wylotu. Długość wolnego wylotu, czyli odległość końcówki prądowej od spawanego materiału. Jeżeli materiał z jakichś powodów zmienił nam swoją odległość od końcówki palnika, robot musi to skorygować. To realizuje funkcja TAST.
Funkcja TAS i funkcja touch sensingu to nie są nowe funkcje na rynku, tak? One istnieją już w robotach, można powiedzieć, już od lat 90. Natomiast dlaczego chciałem poruszyć te obie funkcje z Tobą, Darku? To generalnie chciałem się zatrzymać na chwilę na tym, jaki wpływ na funkcjonowanie tych obu funkcji ma często reakcja źródła i reakcja robota, czyli prędkość przesyłania tej informacji pomiędzy robotem a źródłem spawalniczym i odwrotnie.
Masz rację, funkcja Touch Sensing i TAST to nie są nowe funkcje. Te funkcje są dostępne u wiodących producentów robotów i źródeł spawalniczych. Nasze źródła PowerWave używają protokół komunikacyjny ArcLink. Ten protokół pozwala na komunikację robota ze źródłem praktycznie bez opóźnień. Czas komunikacji i szybkość reakcji jest kluczowa w przypadku działania obydwu funkcji.
Skoro mówimy tutaj o komunikacji, na czym polega ta innowacyjność platformy komunikacji Lincolna ArcLink?
W szybkości komunikacji i w transmisji danych w czasie rzeczywistym, jak również w łatwości programowania. Programowanie parametrów spawania wykonujemy tutaj z pozycji panelu robota. To robot decyduje, jakie w danej chwili, w danym czasie rzeczywistym potrzebuje parametry ze źródła spawania. To wszystko odbywa się praktycznie bez zwłoki. Szybkość komunikacji odbywa się w czasie 8,3 mikrosekund, gdzie w tradycyjnych systemach komunikacji ta komunikacja pomiędzy źródłem a robotem, czas tam jest liczony w milisekundach, czyli tu mamy o rząd więcej. Tutaj praktycznie odpowiedź źródła i odpowiedź robota jest bezzwłoczna.
Darku, uniknęliśmy problemów z przygotowaniem detali. Uzyskaliśmy mocną i poprawną spoinę. Tylko okazuje się, że na tym nie koniec. Spoina wymaga postobróbki, szlifowania ze względu na ilość odprysków, które powstały jako efekt uboczny. Jakie rozwiązania z firmy Lincoln mogą nam pomóc w tym, aby uniknąć usuwania tych niedoskonałości po procesie spawania?
Faktycznie masz rację. Usuwanie odprysków, szlifowanie to są dodatkowe koszty, to jest dodatkowy czas. Odpowiedzią jest proces Rapid Arc. Proces Rapid Arc jest to proces, w którym wykorzystujemy bardzo krótki łuk elektryczny. W tradycyjnych procesach, chcąc uniknąć odprysków, stosujemy zazwyczaj łuk pulsacyjny, dłuższy łuk, ale powoduje to czasami nam pewne ograniczenie prędkości spawania. Mamy czystą spoinę, ale musimy spawać wolniej. W przypadku procesu Rapid Arc, gdzie jesteśmy w stanie sterować dokładnie przejściem kropli w łuku elektrycznym, unikamy tych odprysków, spawając z dużymi, wysokimi prędkościami. Również unikamy powstawania na powierzchni łączonych elementów tak zwanych silikatów, tych takich żółtych oczek, które zostają na powierzchni spoiny, które są bardzo trudne potem do usunięcia. Jeżeli pomalujemy dany detal, to nam to potem odpryskuje, tam źródła korozji. W procesie Rapid Arc spawamy z bardzo małą ilością odprysków, spawamy szybko i jeszcze lico spoiny jest pozbawione silikatów.
Dodam tylko z naszej praktyki, że osiągnięcie na detalach od grubości 1,5 do 3 mm prędkości spawania powyżej metra nie stanowi żadnego problemu, a mamy aplikacje, gdzie spawamy z prędkościami 1,5 i nawet 2 metry na minutę.
Darku, przeszliśmy de facto przez cały proces spawalniczy. Omówiliśmy bardzo dużo funkcji. Wydaje mi się, że najczęściej wykorzystujemy lub największy potencjał do wykorzystania tych funkcji często jest na zmianach nocnych. Dlatego, że to połączenie robot, źródło, które posiadamy i oprogramowanie, które posiadamy, pozwala nam na monitorować nie tylko jakby same parametry spawania, ale również często ten nasz system, to całe połączenie jest w stanie poinformować nawet tego operatora w nocy o tym, czy dany detal został prawidłowo wyspawany, czy nie. To dzięki temu możemy na przykład dany detal zdjąć i odłożyć na bok, dzięki czemu wiemy, że na dalszy etap produkcji nie zostanie przekazany detal źle wyspawany, a ocenę tego już, czy to jest dobrze wyspawane, czy źle wyspawane, zostawimy spawalnikowi, tak, który przyjdzie i oceni chociażby w sposób wizualny, tak, czy to jest po prostu błąd odczytu urządzenia, czy naprawdę mamy na przykład do czynienia ze źle pospawanym detalem.
Funkcje tego typu są dostępne w urządzeniach PowerWave i są dostępne bezpłatnie, bez konieczności wykupywania dodatkowego software'u, dodatkowego wyposażenia. Te funkcje dają nam takie możliwości jak na przykład generowanie alarmu o tym, że kończy się drut spawalniczy, że kończą się materiały eksploatacyjne, które są potrzebne na danym stanowisku. To wszystko jest generowane poprzez nasz system o nazwie Checkpoint. Źródła typu PowerWave zostały zbudowane i zaprojektowane na filozofii zaprojektuj, wdróż i kontroluj. Dlatego wszystkie dane związane z procesem są dostępne dla robota, są dostępne dla operatora. Oczywiście mamy możliwość założenia alarmów na podstawowe parametry procesu i możemy założyć, że przekroczenie tych wartości krytycznych spowoduje nam zatrzymanie procesu. Ale my oferujemy albo proponujemy klientom coś więcej. System WeldScore, który jest dostępny w urządzeniach PowerWave, on również mierzy korelację pomiędzy tymi danymi parametrami spawalniczymi i porównuje te korelacje z parametrami, które zostały zapisane na wzorcu, do którego się porównujemy.
Informacja ta jest dostępna, jest do wygenerowania i jak zareaguje robot na zmiany, to jest tylko zadanie dla działu kontroli jakości i dla programisty, jak te informacje wykorzystamy.
Darku, tak de facto przeszliśmy przez cały proces spawania. Trochę tego nam wyszło.
Powiem tak, tak naprawdę to tylko naszkicowaliśmy wymagania procesu, ale cieszę się, że udało się nam omówić tyle kwestii, tyloma kwestiami zainteresować naszych klientów przed wyborem odpowiedniego procesu i odpowiedniej celi spawalniczej.
Dziękuję, że znalazłeś czas, że do nas przyjechałeś. Dziękuję Ci jeszcze raz. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, do zobaczenia.
A ja już się żegnam. Dziękuję Państwu za uwagę. Krzysztof Sulikowski, Roboty Przemysłowe. Do zobaczenia.